Witam Was ponownie. Tym razem uszka, tak jak zapowiedziałam. Zajęło mi praktycznie całą godzinę pokrojenie wszystkiego, bo my bardzo lubimy uszka, a najbardziej chyba mój mąż. Tu są pokrojone bardzo drobną kosteczkę pieczarki. W bardzo drobną kosteczkę pokroiłam też cebulę, którą zaraz wrzucę na patelnię i podsmażę na złoty kolor. Mam kupione podgrzybki suszone. Je oczywiście ugotuję i też w kosteczkę pokroję i dołączę do pieczarek. Cebulę już wrzucam na olej, żeby się nam podsmażyła. No, lubimy dużo cebulki, więc ogólnie lubimy bardzo dużo uszek. Pamiętam, że jednego roku zrobiłam ponad dwieście. <laughs> Prawie wszystko się zjadło. Żeśmy wyjeżdżali na drugi dzień, no nie na drugi dzień, przepraszam, po świętach od razu. Także musiałam resztę oddać naszej przyjaciółce. Podsmaża nam się cebulka. Ja sobie naszykowałam taki duży gar na ten farsz. A jak nam się już będzie ten farsz robił, to pokażę Wam, jak robię ciasto. Ciasto do uszek i do pierogów robię takie samo. Zawsze robię to ciasto na oko. To znaczy patrzę, ile mam mąki, ty, tyle dodaję gorącej wody. Nie dodaję jajka, bo wtedy ciasto jest troszkę twardsze. Także dodaję tylko mąkę, wodę i troszkę oleju. Będę się starała, powiem Wam szczerze, zrobić z pół kilograma mąki i powiem Wam, ile wody mniej więcej do tego ciasta przychodzi i ile łyżek oleju dałam, żebyście mieli mniej więcej jasność, jak to zrobić, kto nie wie, jak zrobić farsz, y, farsz, sorry, y, ciasto do naszych uszek czy do naszych pierogów. Pierogi będę kleiła w poniedziałek. Jeszcze Wam tylko zrobię później w któryś dzień krótki filmik, jak robić kapustę z grzybami, bo tam jedna pani nie zna tego przepisu, więc chciałaby wiedzieć. Także pokażę, jak robię kapustę z grzybami na święta. I ta cebulka nam się będzie teraz pięknie tutaj na tej patelni przysmażać. Jak się nam przysmaży, to widzimy się oczywiście ponownie, bo nie będę Was zanudzać. Oczywiście parę pierogów, pierogów, co ja mam z pierogami? Parę uszek Wam pokażę, jak robię, bo jakbym zrobiła dwieście, to byście spędzili ze mną pół dnia, No i bym musiała, zanudzałabym Was pewnie. Także zrobię parę uszek, pokażę. Powiem Wam szczerze, że zawsze uszka robiłam na świeżo, to znaczy robiłam farsz sobie dzień wcześniej, ciasto y, robiłam w następnym dniu i dzień przed Wigilią kleiłam te uszka, bo strasznie się bałam, że jeżeli sobie te uszka zamrożę, to jak wrzucę je do gorącej wody, to mi się po prostu rozlecą. Ale mama moja mnie przekonała do tego, że mam spróbować i zrobić i pomrozić te uszka do Wigilii, więc y, spróbowałam, zrobiłam sobie taki test, ale do środka nie dałam pieczarek, tylko dałam szynkę. I się udało, więc myślę, że dzisiaj spróbuję też. Jak się nie uda, przerywamy pracę, nie robię, robię dopiero przed Wigilią. Uszka są pracochłonne, naprawdę y, kosztują dużo pracy, ale uważam, że są pyszne, zrobione przez samego siebie, smakują dużo lepiej. No i oczywiście mój mąż preferuje tylko uszka robione przeze mnie, nie, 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 nie zjadłby chyba barszczu z uszkami kupionymi, no taki już jest, więc y, muszę te uszka sobie kleić, ale nie muszę, ja to bardzo lubię. Ja lubię świąteczne gotowanie, ja lubię święta, dlatego sprawia mi to też przyjemność, radość i naprawdę lubię to robić. Robię to z ochotą, z chęcią, stoję w kuchni, robi mi to naprawdę dużo radości, sprawia mi to dużo radości. Także taki mały, krótki wstęp przed tymi naszymi uszkami. Ja robię uszka hmm, średniej wielkości, nie robię takich całkiem malutkich, troszkę takie większe, zresztą zobaczycie sami, jak już będę miała ciasto, będę je rozwałkowywać i pokazywać co dalej. Wiem, że tam ktoś chciał bardzo też zobaczyć filmik właśnie jak robię uszka, więc myślę, że skorzysta z tego przepisu, będzie chciał sam zrobić uszka, bo to nie jest ciężki przepis, trudny przepis, tylko po prostu trzeba włożyć w to dużo pracy. To jest to, tak, że sam, samo to, że kroiłam to wszystko prawie godzinę, to już mówi samo za siebie, a jeszcze musimy suszone grzybki ugotować, pokroić, także następna kolejna praca, ale się opłaca, jak to się mówi, bo smakuje naprawdę dobrze. Także widzimy się po krótkiej przerwie, jak mi się ta cebulka na złoty kolor przyrumieni, to widzimy się ponownie.
No i witam ponownie. Cebulka nam się już tutaj na złoty kolor przyrumieniła. Ugotowałam nasz suszony podgrzybek i posiekałam na drobniutko. Dodam to do tych naszych pieczarek. Także najpierw wrzucę sobie tutaj już, tak jak mówiłam, pokrojone na drobniutko w kosteczkę pieczarki. Ja to właśnie dodaję do tego dużego gara, bo tego jest naprawdę dużo, chyba przesadziłam. Zobaczymy, ile nam tych uszek wyjdzie. W jakimś następnym filmiku Wam powiem, ile tych uszek mi wyszło dzisiaj, bo sobie je zawsze liczę. Także pieczarka, wiadomo, że ona się skurczy pod wpływem tam smażenia. Do tego dodam tą naszą podsmażoną na złoty kolor cebulkę. Także wędruje ta cebulka do tych pieczarek. O, już słychać, że już tam się zaczynają nam podpiekać te pieczareczki. Wymieszam to wszystko sobie ładnie. Tak. O. Jak nam się będzie robił ten farsz, to spróbujemy wspólnie zrobić ciasto. I dodaję sobie tego podgrzybka suszonego. Ja nie daję samych y, prawdziwych grzybów, tylko dodaję pieczarki, bo uważam, że to lepiej smakuje. Uszka są wtedy moim zdaniem lepsze. Także trochę tych grzybków. Wszystko dokładnie wymieszać. I nam się to będzie teraz powolutku smażyło. Czym przyprawiam? Przyprawiam oczywiście sobie ten farsz kucharkiem, pieprzem i tradycyjnie solą. Także to są te moje przyprawy, które dodam do tego, żeby to smakowało, było takie leciutko pikantne. Wiadomo, w barszczu będą smakowały wyśmienicie. Mam nadzieję, oczywiście. Także to nam się będzie teraz robiło. Ja sobie przygotuję wszystko do ciasta, co jest potrzebne i pokażę Wam zaraz, jak robię ciasto, a to niech się powolutku tutaj nam podsmaża w tym garcu wielkim.
Także opuszczę Was na chwilę, przygotuję sobie miejsce i spotykamy się za chwileczkę. No i witam ponownie. Tam za progiem leci na żywo live mojego męża. Ja muszę skończyć to, co zaczęłam, a mianowicie uszka do barszczu. Tu już, tu już jest przygotowany farsz. Grzybki muszą nam zmięknąć. Tak wyglądają. Smakują dobrze. Oczywiście każdy sobie przyprawia jak tam chce. Trochę więcej soli, trochę mniej soli, trochę więcej pieprzu, trochę mniej pieprzu. Przyprawiam, tak jak powiedziałam, kucharkiem, solą i pieprzem. Skosztowałam, dałam skosztować mężowi, smakuje, jest ok. Także farsz tutaj odstawiam sobie na bok, jest jeszcze bardzo gorący, bo przed chwilą widać nawet chyba, że się dymi. Ściągnęłam go z pieca. A teraz chciałabym pokazać, jak robię ciasto. Tak jak mówiłam wcześniej, ciasto robiłam zawsze na oko. Żeby podać mniej więcej jakiekolwiek proporcje, odmierzyłam pół kilograma mąki. Mam nadzieję, że mi to wystarczy. Jak nie, to dorobię jutro. Nie ma problemu. I wzięłam litr gorącej wody. Jeden litr. I teraz tak, wlewamy sobie tą wodę. Jeszcze troszeczkę trzeba to ciasto nasze, to ciasto, to mąkę, taką szczyptą soli. Ja jajka, tak jak mówiłam, nie używam. I dam z dwie, trzy łyżki oleju. I teraz tak, do tej naszej mąki, pół kilo, dolewamy wody. Oczywiście po, powoli, żeby nie przelać, żebyśmy zobaczyli, ile tej wody jeszcze nam trzeba. Oczywiście Wam powiem, ile tej wody zużyłam, bo mam miarę. Był litr. I teraz ta mąka nam wpija tą wodę. Cały czas sobie mieszamy to ciasto. I jeszcze sobie sięgnę po łyżkę, żeby dodać tego oleju. Myślę, że dodam na ten pół kilo mąki z trzy łyżki oleju. To będzie dobrze. Mówię, tak jak mówię, wszystko robię zawsze na oko, ale żeby Wam pokazać mniej więcej te proporcje, to staram się to tak jakoś odmierzyć, żeby było wiadomo, czego ile jest. I jeszcze trzeba wody, bo mamy za mało. Mieszamy, mieszamy sobie i cały czas tą wodę sobie dolewamy do tego ciasta.
O, jeszcze trzeba wody, bo jest ciasto niestety za suche. Także niektórzy, kiedyś powiem Wam szczerze, używałam mleka, ale jakoś zostałam jednak przy tej wodzie, też gorącego mleka. Jednak mówię, zostanę przy wodzie, jest ok. Także szczypta soli. O, już jest wody wystarczająco, więc gdzie jest tutaj woda? To jest mąka, żeby Wam powiedzieć, ile wody wlałam. Zostało trzysta mililitrów, bo zostało dokładnie siedemset. Czyli było litr i jest siedemset, trzysta mililitrów wody na pół kilo mąki. Oczywiście zobaczymy, jak to ciasto, jak będę wygniatać, czy jeszcze trzeba będzie mąką podsypać, czy nie, ale widzę, że trzeba będzie, bo się bardzo klei i potrzebuję mąki. Zaraz sobie wyciągnę tą mąkę. Także poczekajcie na chwilkę, przygotuję sobie tylko mąkę. O, i już mąka przede mną stoi. Podsypuję troszeczkę i znowu mieszamy to nasze ciasto, żeby nam się ładnie wyrobiło. Czyli może mniej niż trzysta mililitrów tej wody, żeby nie trzeba było tyle mąki dosypywać, chociaż to nie jest, mówię, żadne utrudnienie. Najgorsze przed nami klejenie tego wszystkiego. To dopiero będzie praca. No ale tak jak powiedziałam wcześniej, lubię to robić. Sprawia mi to przyjemność, a tym bardziej, że to smakuje. No nasza córka niestety, ale nienawidzi grzybów, więc ona tego nawet nie skosztuje. Także te całe uszka to są tylko dla nas. Będziemy wcinać, a później się odchudzać. Trzeba się pogodzić z siłownią powoli. Tak, od nowego roku, bo trzeba zrzucić zbędne kilogramy. Może sobie jakiś kurs wezmę. Nigdy tam nie korzystałam z kursów. Zobaczę, co tam proponują. No i nasze ciasto powoli powstaje. Bardzo fajnie. Czyli tak jak mówiłam, pół kilo mąki, niecałe trzysta mililitrów wody i pięknie się nam ciasto wyrabia. Ja sobie teraz miskę już odłożę na bok i biorę same ciasto, żeby sobie je ładnie ugnieść. Nie wiem, czy widzicie.
Widać. I ugniatamy to ciasto, ugniatamy w razie potrzeby, podsypujemy mąką, żeby było ładnie wygniecione i ugniecione. O, mi się już zaczyna kleić, więc podsypię sobie troszkę mąką. Także będę sobie to ugniatać, aż to ciasto naprawdę będzie super. Pokażę Wam później i widzimy się za chwilkę. I ciasto mamy gotowe. Teraz damy mu troszeczkę odpocząć, myślę tak z pięć minutek i będziemy wałkować i pokażę Wam parę uszek, jak robię, zgotuję, pokażę Wam, jak wyglądają po ugotowaniu te nasze uszka. No i tyle. Ja będę kleiła sobie dalej. Teraz mamy godzinę w pół do szóstej, także myślę w pół do osiemnastej. Oho, ho, myślę, że do godziny dwudziestej drugiej się wyrobię. Ale mam już urlop, cieszę się, mam czas, mogę robić, mogę się jutro wyspać, więc nie jest źle. Także zostawiam Was na chwilkę, ciasto nam dotrze, czy tam dojdzie i widzimy się za chwileczkę. No i jestem z powrotem. Ciasto już sobie troszeczkę odpoczęło. Zapakowałam go w papier do pieczenia, żeby nam nie wyschło. I teraz biorę sobie taki kawałek tego ciasta. O, gdzieś mniej więcej taki, taką kuleczkę. Resztę zapakuję w papier do pieczenia z powrotem. Odłożę na bok. Podsypię sobie tutaj mój blat. Stolnicy, stolicy, stolnicy nie mam. Na blacie to wszystko robię, żebyście widzieli. Wezmę sobie tutaj ten farsz, przełożę. Tak. I oczywiście potrzebny nam jest wałek do rozwałkowania tego naszego, może ja sobie przesunę tak kamerę, żeby było lepiej widać. Do rozwałkowania tego naszego ciasta. W razie potrzeby zawsze podsypiemy sobie mąką troszkę i to nasze ciasto sobie ładnie rozwałkowujemy. Tak, na cieniutko, żeby nam tutaj muszę znowu sobie z góry lekko mąką podsypać. Tak. I dalej wałkujemy. Także to samo ciasto używam na pierogi, więc jak będę pokazywała w poniedziałek, jak robię pierogi, to pokażę Wam tylko sam już farsz, a ciasto zrobię to samo, co na uszka.
I oczywiście jak leję, efekt końcowy pierogów też zobaczycie. Na cieniutko, tak żeby te nasze uszka były naprawdę w cieniutkim cieście zapakowane. Te nasze pieczareczki z grzybkami suszonymi z lasu, z podgrzybkiem. Myślę, że tu jeszcze troszkę mam. Jest ok. Zrobię Wam parę przykładów. I teraz tak, bierzemy nóż i kroimy wzdłuż. Musimy sobie zrobić takie kwadraty. I teraz tak, chcemy małe uszka, robimy małe kwadraciki. Chcemy większe uszka, robimy sobie odpowiednio większe kwadraciki. Taką szachownicę. Także tutaj sobie jadę. My lubimy, tak jak już powiedziałam, takie średniej wielkości. Oczywiście nie każdy wyjdzie mi równy. Wiadomo, jeden wyjdzie większy, drugi wyjdzie mniejszy. I tak delikatnie robię sobie te nasze kwadraty. O, tak. To, co zostaje, to odkładam na bok, bo to tego już nie wykorzystamy. Wykorzystamy natomiast w następnych uszkach. Ja Wam zaraz przybliżę tutaj tą kamerkę, żebyście widzieli, jakie kwadraciki ja robię. Pokażę Wam zaraz, jak wezmę sobie tutaj jeden. On się mi teraz trochę rozciągnął, ale mniej więcej coś tego typu. Zrobię sobie te kolejne kwadraciki. Parę uszek, tak jak mówię, nie będę Was zanudzać. Pokażę Wam tylko, jak to robię. Zgotuję parę, żebyście widzieli, jak wygląda na koń-, jak wyglądają na końcu te moje uszka. No i będę sobie później spokojnie kończyć, robić resztę. I teraz tak, do takiego właśnie kwadraciku. Teraz sobie wezmę tutaj farsz, przełożyłam do miski. Biorę sobie łyżeczką, nakładam farsz przygotowany, przyprawiony do uszek. I teraz tak róg do roga sklejamy obydwa te rogi. Bierzemy i sklejamy na tutaj brzegi tego naszego ciasta i tak samo sklejamy z drugiej strony. Mam nadzieję, że to widać. I tak sklejone uszko. O, sklejamy tutaj tym, tą resztą, co nam została i powstało nam o, takie uszko. Odkładam sobie na bok. Także ja zrobię teraz, moi kochani, jeszcze może jedno z Wami zrobię.
Być może nie było to dokładnie widać, ale postaram się jeszcze jedno z Wami uszko zrobić. Zrobię parę, zgotuję i pokażę Wam, jak wygląda. Tu mam następny ten kwadracik. Do tego kwadraciku wkładamy znowu farsz. O, no tak troszeczkę. I tak jak mówię, trójkąt do trójkąta i sklejamy. I te nasze brzegi również kleimy po brzegach. I z drugiej strony to samo. I tutaj te rogi, które nam zostały, łączymy razem, żeby nam powstało takie ładne uszko. A, i drugie uszko już jest. Także ja sobie skleję parę, zgotuję Wam i pokażę, jak wyglądają po ugotowaniu. Także do za chwilkę. No i witam Was ponownie. Przykładowe dziesięć uszek wylądowało w gotującej się wodzie, bo uszka gotujemy, wrzucamy na gotującą się wodę i chwileczkę czekamy, aż nam wypłyną, podgotują się i wyciągniemy. Dlatego chciałam Wam pokazać, jak wyglądają nasze uszka. Są nierówne, niewymiarowe, ale smakują, uwierzcie mi. Naprawdę są pyszne. Mam nadzieję, że z barszczem czerwonym będą idealne. Nie pokażę Wam, jak wyglądają w barszczu, bo barszcz będę robiła dopiero w samą Wigilię, więc uszka zaraz będę dalej kleić i będę je mrozić. Farsz ja użyłam, można powiedzieć, czterysta gram pieczarek było w jednej paczce. Użyłam paczkę, półtora paczki, można tak powiedzieć. Tak, dokładnie półtorej paczki plus dwie paczuszki grzybków suszonych i cebuli z pięć cebul pokroiłam. Także tak to wyglądało mniej więcej. Ale tak jak mówię, my lubimy uszka, myjemy uszka nie w samą Wigilię. Barszcz z uszkami myjemy ten barszczyk pierwszy, drugi dzień świąt i po świętach. Także u nas naprawdę dużo barszczu idzie. I tak to wygląda, dlatego ja zawsze kleję dużo tych uszek. O, mamy pierwsze uszko i drugie i trzecie. Wyciągam powolutku, żeby Wam pokazać, jak te uszka wyglądają. To są takie uszy duże, można powiedzieć, naprawdę duże uszy, bo ja nie robię takich malutkich, robię trochę większe.
Poczekajcie, tylko je ładnie ułożę, żeby ładnie na talerzyku wyglądały. Żeby się jakoś te nasze uszka prezentowały. I tak zrobię zdjęcie do tego filmiku, więc będą widoczne i na zdjęciu, ale efekt końcowy jest mniej więcej taki. O, tak je sobie ładnie ułożymy. Tak, nie wiem, czy widać, tak wyglądają te nasze uszka, które wylądują w Wigilię w naszym pysznym barszczyku. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, życzę miłej soboty jeszcze, bardzo ładnej i spokojnej niedzieli i życzę jak najmniej stresu przed świętami, czyli poniedziałek, wtorek. Tak jak powiedziałam, ja mam urlop, także wszystko na spokojnie, ale Wam życzę spokojnych tych dni, bezpiecznych przede wszystkim, żeby dotrwać do tych świąt bezpiecznie. Zdrówka Wam życzę, żebyście się nie rozłożyli przed świętami. No i myślę, że zobaczymy się w poniedziałek, bo wtedy nagram filmik, jak robię pierogi i jak robię kapustę z grzybami. Także pozdrawiam, widzimy się w poniedziałek i życzę Wam wszystkiego dobrego. Łapka w górę, sub. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście ze mną. Pozdrawiam, pa!